<clears throat> Dzisiaj fabryka tektury falistej sobie idzie. Natomiast nas interesuje ta część tutaj. To będzie tak zwany nowy odwijak, czyli coś takiego jak tutaj pracuje obecnie, tylko trochę inne, zupełnie customowe, zbudowane przez samych właścicieli w zasadzie. Będzie to odwijak ich pomysłu, ich projektu. No a mnie przypadł zaszczyt skonstruowania, zaprojektowania, wykonania i uruchomienia sterowanka tegoż odwijaczka. Tak więc jak widać, jest tutaj sobie falowniczek, trochę automatyki, styczniki, przekaźniki. PLC jest na Fateku, tak samo jak HMI. To akurat był mój pomysł, żeby zaproponować klientowi. Falownik jest InVT, panel HMI jest Fateka, takie cudeńko. Do tego trochę przycisków. No a jeżeli chodzi o kwestię hardware'ową, tudzież sprzętową, no to wygląda to w zasadzie tak, że mamy troszkę krańcówek do wykrywania skrajnych pozycji. Będą tu gdzieś na pewno jakieś czujniki magnetyczne albo optyczne, bo będzie też trochę hydrauliki. No i co? No w zasadzie to prosta sprawa. Pompa hydrauliczna, trochę pneumatyki, jeden encoder tutaj, który będzie mierzył zasadniczo to nie tyle nawet prędkość, co drogę materiału, jaką przebędzie, bo trzeba będzie liczyć metry tego materiału, ile go tam już przemieliło. Tutaj jakaś prosta pneumatyka, to są noże do cięcia tej wstęgi papieru, bardzo ostre. Tu jest oczywiście silnik napędowy, napędzający wałek od noży na płasku. To jest w ogóle bez żadnego enkodera, po prostu na stycznik. No i co, pompa hydrauliki z wyspami, z cewkami, które będą podawać ciśnienie na Poszczególne siłowniki, jakieś tam śmieszne wyrzuty rolek, coś takiego. No i tutaj napęd główny, czyli silnik, który będzie nam kręcić takim oto zwojem jak tam. No i to w zasadzie tyle, no. Jestem na etapie podłączania kabli teraz, silników do skrzynki sterującej. Kiedy uporam się ze wszystkimi kablami, no to przyjdzie czas na powoli dopracowywanie programu. Tak to wygląda. Tutaj się odwija wstęga. Tu jest część, powiedzmy, górna. Tam się odwija część dolna. Tutaj się one zaklejają. Do tego się faluje. I tutaj już tak jakby góra z dołem i z falą jest zaklejona fajnie. I idzie na dalszą maszynę, czyli tam dalej. O, to już jest suszarnia za pomocą gorącej pary. Ta wstęga sklejona jest wysuszana i leci sobie dalej na maszynę, która tnie wzdłuż i wszerz. Są dwie, jedna do cięcia wzdłużnego, druga do cięcia poprzecznego. Oczywiście też się psują na potęgę, a ja przynajmniej mam co robić. Hej!